Symbol księdza, poza swoim dosłownym znaczeniem jako przedstawiciela duchowieństwa, nabiera różnorodnych interpretacji w zależności od przyjętej perspektywy. Poniżej przedstawię kilka z nich, zaznaczając, że wiele pojęć i interpretacji może się nakładać lub być różnie rozumianych w poszczególnych tradycjach. Perspektywy symboliczne, nous. W gnostycyzmie ksiądz mógłby być postrzegany jako pośrednik między światem materialnym a duchowym, choć jego rola mogłaby być kwestionowana ze względu na nacisk na bezpośrednie poznanie boskości. Ezoteryka. W ezoteryce ksiądz często symbolizuje inicjowanego, który posiada tajemną wiedzę i przeprowadza innych przez rytuały i inicjację. Alchemia. W alchemii ksiądz mógłby być związany z procesem transformacji materii i duszy, symbolizując zarówno kapłana przeprowadzającego rytuały, jak i wewnętrznego alchemika dokonującego przemiany. Filozofia. W filozofii symbol księdza może odnosić się do nauczyciela, przewodnika duchowego, ale także do krytyki instytucji religijnych i hierarchii. Psychologia. W psychologii ksiądz może symbolizować różne aspekty psychiki, takie jak ojca, autorytet, sumienie, czy też nieświadome pragnienia i lęki. Hermetyzm. W hermetyzmie ksiądz mógłby być postrzegany jako adept sztuki hermetycznej, posiadający wiedzę o kosmosie i człowieku. Mistycyzm. W mistycyzmie ksiądz symbolizuje często tęsknotę za jednością z boskością. Poszukiwanie mistycznego doświadczenia. Teozofia. W teozofii ksiądz mógłby być postrzegany jako jeden z wielu hierarchach duchowych, uczestniczący w ewolucji ludzkości. Magia. W magii ksiądz mógłby być zarówno kapłanem przeprowadzającym rytuały, jak i symbolem mocy i kontroli nad siłami natury. Perspektywy kulturowe i religijne. Różne religie. W różnych religiach symbol księdza ma odmienne znaczenie. W chrześcijaństwie jest to pośrednik między Bogiem a ludźmi, w islamie imam prowadzi modlitwy, a w hinduizmie bramin pełni funkcje kapłańskie. Mity i legendy. W mitach i legendach ksiądz często pojawia się jako postać mądra, posiadająca wiedzę tajemną, ale także jako obiekt kultu i czci. Inne nauki. Socjologia. W socjologii ksiądz jest badany jako przedstawiciel instytucji religijnej, jego rola w społeczeństwie i wpływ na życie ludzi. Historia. W historii badana jest ewolucja roli kapłana, jego relacje z władzą świecką i zmiany w jego funkcji. Podsumowując, symbol księdza jest niezwykle bogaty w znaczenia i interpretacje. Jego rola zmieniała się na przestrzeni dziejów i różni się w zależności od kultury, religii i indywidualnego postrzegania. Aby głębiej zrozumieć ten symbol, warto zgłębiać poszczególne dziedziny wiedzy i porównywać różne perspektywy. Dodam, że w dawnych czasach ksiądz był nazywany kapłanem i był magiem oraz wróżbitą i uzdrowicielem, lecz nie tylko połączenie sakrum i profanum. W dawnych czasach granica między światem duchowym a materialnym była znacznie bardziej płynna. Kapłan, jako pośrednik między bogami a ludźmi, miał unikalną wiedzę o świecie niewidzialnym. Ta wiedza pozwalała mu interpretować znaki, przewidywać przyszłość i leczyć choroby, które często były przypisywane działaniu sił nadprzyrodzonych. Brak wyraźnego podziału nauk. W starożytności nie istniał taki podział wiedzy, jaki znamy dziś. Astronomia, medycyna, religia i magia były ze sobą ściśle powiązane.
Kapłan był często jedyną osobą w społeczności, która posiadała wiedzę z tych dziedzin. Rola społeczna kapłana. Kapłan pełnił w społeczności wiele ważnych funkcji. Oprócz sprawowania kultu religijnego, był często doradcą wodza, nauczycielem i sędzią. Jego wiedza o świecie duchowym nadawała mu autorytet i pozwalała mu wpływać na życie społeczności. Przykładowe rol kapłanów w różnych kulturach. Kapłani egipscy posiadali rozległą wiedzę z zakresu astronomii, medycyny i matematyki. Byli odpowiedzialni za wykonywanie skomplikowanych obliczeń astronomicznych, które służyły do określania dat świąt i przewidywania zaćmień. Szamani. W wielu kulturach plemiennych szaman był uzdrowicielem, wróżbitą i przewodnikiem duchowym. Korzystał z roślin halucynogennych, by wchodzić w trans i komunikować się ze światem duchów. Kapłani greccy odbywali specjalistyczne szkolenia, podczas których zdobywali wiedzę z zakresu religii, filozofii i medycyny. Byli odpowiedzialni za przeprowadzanie rytuałów, składanie ofiar i interpretację woli bogów. Dlaczego dziś te role się rozdzieliły? Z biegiem czasu nastąpił rozwój nauki i coraz lepsze zrozumienie świata naturalnego. Medycyna, astronomia i inne dziedziny wiedzy zostały wyodrębnione z religii. Kapłani skoncentrowali się na sprawowaniu kultu religijnego, a inne specjalistyczne zadania przejęli lekarze, naukowcy i inni specjaliści. Podsumowując, choć dziś rol kapłana, maga, wróżbity i uzdrowiciela są zazwyczaj od siebie oddzielone, warto pamiętać o ich historycznym związku. Wiele praktyk i wierzeń, które dziś uznajemy za magiczne lub ezoteryczne, miało swoje źródło w religiach starożytnych. W nawiasie dzisiaj ksiądz odprawia wyuczone rytuały, o których nie ma pojęcia, tylko nieliczni mają świadomość, co robią oraz mogą używać magii w sposób świadomy. Opiszemy teraz rytualistykę kościelną i okultystyczną, czyli podobieństwa między rytuałami kościelnymi a magicznymi. Struktura. Zarówno rytuały kościelne, jak i magiczne mają zazwyczaj określoną strukturę, składającą się z wprowadzenia, części centralnej i zakończenia. Obejmują one konkretne czynności, gesty, słowa i symbole. Symbolizm. Oba rodzaje rytuałów opierają się na symbolice. Symbole mają za zadanie przekazywać głębsze znaczenia, łączyć z siłami wyższymi i ułatwiać zrozumienie tajemnic wiary lub kosmosu. Intencja. Zarówno w rytuałach kościelnych, jak i magicznych, kluczową rolę odgrywa intencja. Wierzy się, że poprzez odpowiednie wykonanie rytuału można osiągnąć określone cele, takie jak uzdrowienie, ochrona, błogosławieństwo czy przemiana wewnętrzna. Energia. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku mówi się o działaniu energii. W rytuałach kościelnych jest to często energia Ducha Świętego, natomiast w rytuałach magicznych energia kosmiczna lub siła woli praktykującego. Społeczny wymiar. Zarówno rytuały kościelne, jak i magiczne często mają wymiar społeczny. Są one wykonywane w grupie, co wzmacnia ich siłę i tworzy poczucie wspólnoty. Różnice między rytuałami kościelnymi a magicznymi. Cel. Podstawowa różnica polega na celu.
Rytuały kościelne mają na celu przede wszystkim nawiązanie więzi z Bogiem, adorację, prośbę o przebaczenie czy wstawiennictwo za innych. Rytuały magiczne natomiast często skupiają się na osiągnięciu konkretnych celów materialnych lub osobistych. Źródło mocy. W rytuałach kościelnych moc pochodzi od Boga lub sił wyższych, natomiast w rytuałach magicznych może być przypisywana różnym źródłom, takim jak duchy, planety, elementy czy siła woli praktykującego etyka. Rytuały kościelne są zazwyczaj związane z określonym kodeksem moralnym i etycznym, natomiast rytuały magiczne mogą być wykonywane w różnych celach, także tych uważanych za nieetyczny. Kontekst kulturowy. Rytuały kościelne są ściśle związane z konkretną tradycją religijną i kulturową, podczas gdy rytuały magiczne mogą czerpać z różnych źródeł i łączyć elementy różnych tradycji. Podsumowanie: choć rytuały kościelne i magiczne mają wiele wspólnych cech, to różnią się przede wszystkim celami, źródłem mocy i kontekstem kulturowym. Ważne jest, aby pamiętać, że zarówno jedne, jak i drugie są zjawiskami złożonymi i wieloznacznymi, a ich interpretacja zależy od wielu czynników, takich jak tradycja, kultura, a nawet indywidualne przekonania praktykującego. Opiszemy teraz podobieństwa między katolicyzmem a religią wiccańską, co je łączy więc święte miejsce i czas. Kościół. Budynek kościoła jest postrzegany jako dom Boży, miejsce, gdzie wierni zbierają się, aby celebrować Eucharystię i inne sakramenty. To przestrzeń poświęcona, oddzielona od codzienności, w której wierni doświadczają obecności Boga. Krąg wiccański, krąg, wyznaczony na ziemi za pomocą świec, kryształów czy innych narzędzi, jest również miejscem świętym. Jest to symboliczna reprezentacja kosmosu, a jego centrum łączy się z siłami natury i boskości. Cel rytuałów Kościół. Rytuały kościelne mają na celu przede wszystkim uświęcenie uczestników, umocnienie wiary i nawiązanie głębszej relacji z Bogiem. Są one odpowiedzią na pragnienie człowieka, by doświadczyć transcendencji i zbawienia. Wicce. Rytuały wiccańskie służą do celebrowania cykli natury, honorowania bogów, uzdrawiania, ochrony i innych celów. Wicce jest religią o naturze politeistycznej, co oznacza, że czci wiele bogów i bogini związanych z różnymi aspektami życia. Symbole i narzędzia Kościół. W rytuałach kościelnych wykorzystywane są liczne symbole, takie jak krzyż, woda, chleb, wino, które niosą ze sobą głębokie znaczenie teologiczne. Wicca. Wicce również opiera się na bogatej symbolice narzędzia takie jak atame. Rytualny nóż, kadzielnica, pentagram czy różdżka mają swoje określone znaczenie i zastosowanie w rytuałach. Energia i intencja Kościół. W rytuałach kościelnych wierzy się, że obecna jest energia Ducha Świętego, która działa uzdrawiająco i przemieniająco. Intencja uczestników odgrywa kluczową rolę w przebiegu rytuału Wicca. Wicce podkreśla znaczenie energii kosmicznej, która przepływa przez wszystko. Praktykujący wierzą, że poprzez wizualizację i skupienie mogą kierować tą energią, aby osiągnąć zamierzony cel. Podobieństwa i różnice. Chociaż zarówno rytuały kościelne, jak i wiccańskie mają wiele wspólnych elementów, istnieją między nimi istotne różnice. Postrzeganie boskości. Kościół jest religią monoteistyczną, podczas gdy Wicca jest politeistyczna.
To wpływa na sposób postrzegania i oddawania czci bóstwu. Cel rytuałów, choć oba rodzaje rytuałów mają na celu połączenie z czymś większym, to cele są nieco odmienne. Kościół kładzie nacisk na zbawienie i życie wieczne, podczas gdy Wicca skupia się na harmonii z naturą i rozwojem duchowym. Struktura organizacji. Kościół jest instytucją hierarchiczną, podczas gdy Wicca jest religią o bardziej indywidualistycznym charakterze. Podsumowując, zarówno rytuały kościelne, jak i wiccańskie są głęboko zakorzenione w symbolice, tradycji i wierzeniach, choć różnią się w wielu aspektach, obie praktyki oferują możliwość połączenia z czymś większym od nas i doświadczenia głębokiego przeżycia duchowego. Na koniec omówimy symbole związane z kapłaństwem planety. Księżyc, często kojarzony z żeńskimi energiami, intuicją, cyklicznością i odrodzeniem. Saturn, symbolizuje ograniczenia, dyscyplinę, czas i starość. Symbole, wąż, symbol wiedzy, uzdrowienia, odrodzenia i cykliczności życia. Słońce, symbol boskości, życia, światła i prawdy. Drzewo, symbol życia, wzrostu, wiedzy i połączenia między niebem a ziemią. Zwierzęta, orzeł, symbol władzy, siły, odwagi i inspiracji. Baran, symbol ofiarności, poświęcenia i przywództwa. Kolory, biały, symbolizuje czystość, niewinność, duchowość i doskonałość. Czarny, symbolizuje tajemnicę, mądrość, śmierć i odrodzenie. Runy powiązane z symbolem ksiądz, kapłan. Oczywiście w dzisiejszych czasach tylko niewielki procent księży może się tym zajmować, o ile się zajmują, ale to informacja o czasach, które były i może dalej są. Fehu reprezentująca bogactwo i posiadanie, mogła symbolizować bogactwo duchowe i wiedzę, którą księża gromadzili. Uruz oznaczająca siłę życiową i dzikość, mogła reprezentować moc duchową i zdolność do przekształcania. Ansus związana z bogami, komunikacją i mądrością, była kluczowa dla księży, którzy pełnili rolę mediatorów. Rajdo oznaczająca podróż i przemianę, mogła symbolizować duchową ścieżkę i poszukiwanie oświecenia. Kenas reprezentująca pochodnie i ogień, mogła symbolizować wiedzę, inspirację i oczyszczenie. Isa oznaczająca lód i zachowanie, mogła symbolizować skupienie, medytację i połączenie z siłami kosmicznymi. Ingwas związana z płodnością i nowym początkiem, mogła reprezentować odrodzenie duchowe i cykliczny charakter życia. Dlaczego te runy były istotne dla księży? Wzmocnienie mocy. Księża mogli używać tych run w rytuałach, medytacjach lub na amuletach, aby wzmocnić swoją moc duchową i skuteczność w pośredniczeniu między światem ludzi a bogów. Połączenie z boskością. Runy pomagały księżom nawiązać głębszy kontakt z siłami kosmicznymi i uzyskać wgląd w tajemnice wszechświata. Ochrona. Niektóre runy, takie jak Isa, mogły służyć jako talizmany ochronne, chroniące księży przed negatywnymi wpływami. Wróżbiarstwo. Księża, kapłani mogli używać run do wróżenia i otrzymywania wskazówek od bogów.